Chyba mam znajdę dnia, nie wiem jeszcze, czy to tylko wyobraźnia plata figle, ale patrzcie, jaki tu kształt wychodzi. <laughs> Widzicie to? O masakra, jak to będzie hełmofon.
Kurde.
Jak to będzie hełmofon, to ja jestem już dzisiaj content. Proszę bardzo, nasze piękne pole, nasz piękny młody powrócił. Wczasowicze wrócili i specjalnie dla nich właściciel ziemski okosił całe poletko. Także jest wspaniale, ja też tu jestem. Dzisiaj sprawdzamy Minelaba na takim oto ślicznym polu porzepakowym. A tu patrzcie, na start od razu jeszcze nie zaczęliśmy, a już piękny złom. Każdy ziom zbiera złom, chyba że co z niego zrobimy.
Tak jest.
Zastanowię się jeszcze, to mógłby być dobry miecz, nie?
Mógłby i może być.
No to zobaczymy, czy mi się będzie chciało. Także nic, ruszamy do boju. Życzcie powodzenia nam, bo mam nadzieję, że coś wyszło nowego.
Pierwszą znajdę na dzisiaj jakiś guziczek bez ucha, już go wstępnie obdarłem z godności. I to mamy prusaczka z koroną. Niestety w stanie słabym, ale widać tu koronkę. Ja ją spróbuję jeszcze wyczyścić, to wam najwyżej pokażę, jeśli cokolwiek z tego wyjdzie. Patrzcie, co to się tu stanęło. Jakiś piorun.
Pier... Pi... Nie będę mówił jak.
A tu co się stanęło? Piękne wykopanie i pięknie wyleciało. Aluminiok, o proszę, jaki piękny aluminiok. Pięćdziesiąteczka, pięćdziesiąt fenoli z, yy, jak to się? Z Weimarku, tak? Przed drugą wojną światową jeszcze Republika Weimarska, ale śliczny stan, piękna monetka. Naprawdę. Który tam rok? Pokaż nosie. tysiąc dziewięćset dwudziesty równy. Super sprawa. Jest w końcu pierwsza monetka na naszym polu sprawdzonym. Zobaczymy, co będzie dalej. Proszę, a cóż to mogło być? Taki kawałek niczego. A z tyłu ma piękną igiełkę i wpineczkę. Także była to jakaś odznaka. <laughs> Niestety totalnie nic na niej nie widać, więc <laughs> tyle wiemy, tyle ja wiem, co i wy. Czyli, że nic. No niestety. Tak się zachowała ślicznie na tym poletku. O proszę, tutaj zlazłem na chwilę z pola. Musiałem iść za potrzebą. Tutaj zaraz przy tym polu wpadła łuska mauzerowska. Tym oto sprzęcichem. Ja ją tu odłożę na rękawicę. Ale się ze mnie leje, ludzie, jaka jest pogoda. A tu wam pokażę. O, tu już widać kolejną. Usunie. Mauzerowską, dosłownie pięć metrów dalej. I patrzymy dalej. I dalej też coś jest.
Czyli mamy jeszcze sygnałki. Zobaczymy, może jakieś <laughs> stanowisko strzeleckie. Albo co. Nie wziąłem nożu łopatki, bo mieliśmy chodzić po polu, ale zalazłem niestety do lasu, bo no po prostu jest masakra. O, proszę, jest następna. Pinpointer sprawdza się tak dobrze jak nożołopatka. <laughs> Także jest trzecia ucha. Odkładamy i patrzymy dalej. No i będzie kolejna. Widzieliście. Bardzo ładny sygnał na moim labusiu. Jest to? Co to jest? A nie, tym razem proszę bardzo. Co do łusek wpada łódeczka. <laughs> Czyli no brakuje nam jeszcze dwóch. <laughs> Zaraz sprawdzimy, czy jest tu reszta. No nie widzę, nie widzę. No ale coś, ktoś tu szczylał strasznie. Ktoś tu strasznie szczylał. Zaraz tu przejrzę jeszcze okolice, zobaczymy. Widać, że to co ludzie mówili, że tu się ostro naparzali w czterdziestym piątym nie jest kłamstwem. Proszę bardzo, trochę dostała ode mnie, ale kolejna, kolejny mauzerek wystrzelony. No nic, widzę, że dzisiaj z tego, z tych polnych wykopek zrobiły się takie <laughs> jakieś ala militarne. Nic, jeszcze pochodzę tu troszkę po tym lesie, bo jest naprawdę za gorąco. Ja nawet nie wiem, czy się pokazywać, jak wyglądam. A patrzcie. Patrzcie, po prostu fontanna się ze mnie leje. Jest trzydzieści stopni ponad i nie idzie wytrzymać. Sławek się tam już widzę rozebrał, jak go Pan Bóg stworzył. <laughs> Tym razem zgoła lepszy sygnał dwadzieścia siedem. Na łuski był szesnaście. Drze mordę strasznie ten wykrywacz, a słuchawek nie założę dzisiaj, bo mi głowa odpadnie z tego gorąco. Młody też się chowa przed słonkiem. No nic, no w lesie można jeszcze kopać, ale ja tam na słońce nie wychodzę. No i cicho. Chyba mam znajdę dnia, nie wiem jeszcze, czy to tylko wyobraźnia plata figle, ale patrzcie, jaki tu kształt wychodzi. <laughs> Widzicie to? O masakra, jak to będzie hełmofon.
Kurde.
Jak to będzie hełmofon, to ja jestem już dzisiaj content. Po prostu obrócony chyba do góry nogami. Czad. Kopię dalej.
Patrzcie, trzymaj. Sypany telefon cały. I podejmujemy. Aj. Coś mu tam
Oby to był tylko korzeń.
chyba odpada. <laughs> Patrzcie na to! <laughs> O Boże!
Pszczyna to pszczyna.
Jest mój pierwszy!
O!
O, proszę, łeb został. <laughs> Pokaż. O, ludzie, patrzcie, jak głowa została. <laughs> Tu jest głowa Soldiersa, a tu jest moje nowe nakrycie głowy. <laughs>
Może nie w tę pogodę. <laughs>
Ale, o, dziura jest z drugiej strony.
Masz wywiew.
Niestety. Ale sprzęt, ale cudownie, naprawdę. <laughs> Tego jeszcze na kanale nie było. Patrzcie tylko. Jaki piękny niemiecki hełmofon. No i dobrze zapowiadały te łuseczki tutaj. Bardzo dobrze, coś się tu musiało dziać. Czad, czad, ja jestem tak content, że dawno tak nie byłem, chociaż taki spocony. A patrzcie, jak wyszło stąd. <laughs> Zajebioza. Zajebioza. I ludzie, to jest chyba wypad życia.
To.
Patrzcie tu. <laughs> Jest! <laughs> Zaraz wracamy. Dobra, więc wracamy. Młody podejmuj. Młody podejmuje, drugą znajdę. Poka. Bokiem. Ale czad. <laughs> Kurwa.
Mistrzostwo świata.
Ale piękny wypad. Dobrze, że poszedłem za potrzebą do lasu. Ty. <laughs> Patrzcie to. Patrzcie to. Coś pięknego. Także mamy już zestawik.
Ja.
O.
To jeszcze karabin.
Proszę, jaki zestaw piękny. <laughs> Kurde, co ja tu monet szukam, a tu takie rzeczy wychodzą.
Dokładnie.
Coś pięknego. Po długiej, długiej, długiej naprawdę przerwie od hełmów i innych rzeczy wpada monetka pierwsza. Oj, ale to chyba... No niestety destrukt. Jakiś destrukcik.
O, coś tutaj jakby było, ale... Ale co? No coś tu jest. Ja nie wiem, czy to nie jest to R takie, czy to nie jest... O Jezu, coś mi już łazi po plecach. To nie będzie srebro? Ileś tam części talara? Bo tu widzę tą taką nogę od Erki. Chyba i na górze korona. No nie wiem. Nie jestem pewien. Tak czy siak jest to strasznie zjedzona moneta. O. No ale jest w końcu. W końcu coś się zaczyna dziać. Oj, mamy kolejne maleństwo. Matko Boska, jaki jest upał, ja już nie mogę. Pozwólcie, że zdejmę okulary, bo nie będę nic widział. I nie będzie co opowiadać o niej, jak ja nie będę widział. O, ale tu nie ma wiele co do opowiadania. To jest piękny jeden grosik z dwudziestolecia międzywojennego. Moi mili. Śliczna moneta. O, proszę. Proszę, jaka piękna. dwudziesty siódmy rok. Jeden grosik międzywojnie. To cieszy. Taka monetka cieszy. Śliczna sprawa. <laughs> Fajnie się szuka, fajnie. Wpada kolejna monetka, ale ja zaraz padnę. Już mnie łeb boli. Okulary muszę zdjąć. Do identyfikacji, gdzie to słonko. I cóż to mamy? Czymże jesteś? Pokaż się. Nie ma czasu. Proszę bardzo. Cesarstwo jeden, jeden fenol. Jeden fenolek z Cesarstwa Niemieckiego. Ale jeśli macie możliwość, to nie chodźcie na wykopki w taką pogodę, bo to jest męczarnia. Przestaje być przyjemność, a, a jest spieprzona męczarnia. Łeb już boli. Cały czas się z człowieka leje. No nic, no wpada kolejna moneta, ja myślę jeszcze chwilę pochodzić i będę Sławka namawiał, żebyśmy stąd spadali. Bo mimo tego, że znajdki zajebiste dzisiaj powychodziły, to, to się człowiek tylko denerwuje przez ten upał. No, ale chcąc coś znaleźć, trzeba łazić. I trzeba korzystać, póki te pola są takie, jakie są teraz. <laughs> Jak?
Rewelacja! To lubię!
Ja ostatni raz jestem na wykopkach w taką pogodę.
Ty, ale coś ruszyło.
Ja mam to gdzieś. To nie na moje kurwa siły jest.
Pięknie. Nie, to trzeba przyznać. Ekstrem.
Ja nie mogę. Nigdy więcej, kurwa, nigdy. Pokaż młody coś, co znalazł. Ostatnia znajdka. Korona.
Korona cierniowa.
<laughs> Pokaż ją na sztorc postaw. Tak do mnie. O, piękne znalezisko.
Mi zęba ktoś wyciął.
Każdy ziom zbiera złom.
Tak jest.
O.
Już tu. No i stary złomiarz, czekaj.
O, o.
Dyszka, no.
Dyszka jest. Co?
Dyszka, dyszka.
<laughs> Piękne, piękne znalezisko. No i tak, kończymy dzisiejszy wypadzik. Jestem zorany totalnie, nie chce mi się już nic, marzę tylko o kąpieli. Ale było, <laughs> zajebiście było, jak sami widzicie. Proszę bardzo. Zacznijmy od tych najmniej radosnych rzeczy, czyli ten jakaś odznaka z wpinką, na której nic nie widać. Guziczek, prusaczek z koroną, niestety też w stanie agonalnym. To podejrzewam, że to jest sreberko z tą erką, taki chyba to jest dwudziesta czwarta albo czterdziesta ósma część talara, już nie pamiętam. Jeden grosik, dwudziestolecie międzywojenne, jeden fenolek, cesarstwo niemieckie, pięćdziesiąt fenolków Weimar. I tu od tego się zaczęło, od łuseczek. Łuseczki naprowadziły mnie na dobrą drogę razem z łódką. Było ich w sumie pięć, ale gdzieś tam zgubiłem po drodze przy tych pit stopach. No i oczywiście znajdami dnia nie może być nic innego jak tych dwóch panów tutaj. <laughs> Czyli piękny hełm niemiecki plus do tego bagnecik niemiecki. Coś pięknego, no spełnienie marzeń, naprawdę. Marzyłem o klamrze zawsze niemieckiej, o hełmie nawet nie, nie raczyłem marzyć, więc, <laughs> więc to jest dla mnie coś pięknego. Piękny dzień, piękna znajda, a wszystko dzięki potrzebom fizjologicznym, bo do lasu tam bym nie poszedł. <laughs> Także ja dziękuję wam za oglądanie, za to, że jesteście. Jeśli się podobało, to zachęcam do zostawiania po sobie jakichś pierdół, typu komentarze, typu lajki, typu suby. Także ja z moją nową czapką zostawiam was. Trzymajcie się, na razie.